Witaj. W tym filmie nauczysz się, jak poradzić sobie ze swoimi emocjami, takimi jak stres, szeroko pojmowanymi lękami czy natłokiem myśli. Jeżeli czujesz, że stajesz się zakładnikiem własnej głowy, ten filmik jest dla Ciebie. Metoda, którą Ci tutaj przedstawię, jest metodą, którą uczę moich podopiecznych na sesjach hipnoterapeutycznych. Postanowiłam przekazać Ci tą wiedzę tutaj na moim kanale, ponieważ jest to bardzo skuteczna metoda i zwyczajnie chcę, by jak najwięcej ludzi mogło z niej korzystać. Dzięki tej metodzie jesteś w stanie poradzić sobie ze stresem zarówno w pracy, gdy wykonujesz ważne zadania, a czujesz, że stres lub inne irracjonalne często myśli obniżają Twoją koncentrację i skuteczność. I możesz również wykorzystać tą metodę w zwykłych momentach dnia codziennego, gdy czujesz, że zwyczajnie tracisz kontrolę nad tym, co myślisz, jak myślisz i jak się zachowujesz. Jeżeli jesteś na moim kanale po raz pierwszy, nazywam się Joanna Dziergas i jestem certyfikowaną hipnoterapeutką z Butterfly Effect Hypnotherapy. Przejdźmy do sedna i od razu powiem Ci, na czym polega ta metoda. A polega ona na skupieniu się na swoim ciele. Gdy doświadczasz czasem nawet ataku takiego stresu lub lęku, zauważysz, że jesteś typowo w swojej głowie. Jesteś odłączony, odłączona od bodźców swojego ciała. Wręcz się mm, za... jesteś jakby w transie. Nawet nie jakby, bo myślisz tak intensywnie, że tracisz kontakt z rzeczywistością, a tym charakteryzuje się wprowadzanie w trans. Wprowadzamy się w trans codziennie, tylko niestety większość z nas robi to negatywnie, w sposób nam bardzo niepomocny. A więc skoro jesteś w swojej głowie i tracisz kontakt z rzeczywistością, chcemy Cię przywrócić do ciała. Zauważ teraz, yy, zrób to właśnie teraz. Skup się na swoim ciele, na tym, jak odczuwasz swoje ciało.
A teraz zauważ, że w tym momencie nic nie myślałeś, nie myślałaś. Zwyczajnie nie jest możliwe skupianie się na swoim ciele i na tym, jakie bodźce z niego dochodzą i myślenie w tym samym czasie. Dlatego metoda, którą Ci tutaj przedstawię, której Cię nauczę, to metoda oddychania. Jest ona bardzo prosta, a jej skuteczność jest no, niewyobrażalna. Ja sama korzystam z tej metody bardzo często. Polega ona na <clears throat> oddychaniu i liczeniu. Wykonasz tylko trzy oddechy. I tylko te trzy oddechy dzielą Cię od przywrócenia kontroli nad tym, co myślisz i jak się czujesz. Wdychasz powietrze, licząc do siedmiu, zatrzymujesz na dwa i wydychasz, licząc do dziesięciu, zatrzymujesz na dwa, powtarzasz to trzy razy. Tylko i aż tyle. Wdychasz powietrze i liczysz samodzielnie do siedmiu. Wstrzymujesz ten oddech na dwa, jak już doliczysz, i wydychasz, licząc do dziesięciu. I teraz parę ważnych kwestii. E, dobrze, jeśli e, nauczysz się oddychać przeponą lub e, sprawdzisz, czy oddychasz poprawnie przeponą. Często, gdy oddychamy płytko, nasze ramiona unoszą się bardzo do góry. Więc możesz teraz wziąć sobie oddech, weź sobie dłoń na, na brzuchu i weź głęboki oddech. Jeżeli Twoje ramiona nie uniosły się do góry, to znaczy, że oddychasz przeponą. Możesz sobie również wyobrazić, że masz tutaj w brzuchu taki balon, który chcesz nadmuchać. Tak by naprawdę świadomie wziąć ten oddech taki przeponowy. Jeżeli nie potrafisz, wystarczy, że będziesz codziennie ćwiczyć świadomy oddech i zwracać uwagę, że brzuch ma się napełnić, to jakby tam był ten balon i naprawdę w trakcie, po, w trakcie, po tygodniu jesteś w stanie już zauważyć bardzo dużą poprawę. Jeżeli bierzesz ten oddech, a Twoje ramiona unoszą się do góry, znaczy to, że oddychasz płytko i musisz poćwiczyć nad oddychaniem przeponą. Także po prostu wyobrażaj sobie balonik w brzuchu.
Ważną kwestią w tym oddechu jest to, by ten wydech był dłuższy. Jeżeli nie potrafisz doliczyć do dziesięciu jeszcze, możesz doliczyć na przykład do pięciu, nawet czterech, jeżeli e, nie potrafisz więcej. I później ten, no to cztery to chyba mało, <laughs> ale e, pięć e, i później ten wydech niech będzie dłuższy do siedmiu. I zauważ, zrób to ćwiczenie teraz, zaraz po obejrzeniu tego filmiku, lub może teraz, gdy mnie słuchasz. I zwróć uwagę na to, jak bardzo uspokoił, uspokoił się Twój umysł i jak powróciłeś, powróciłaś do swojego ciała. I na tym polega cały, y, cała skuteczność, na powracaniu do ciała. Im częściej będziesz wykonywać to ćwiczenie, tym łatwiej będzie Ci to ćwiczenie, o tym ćwiczeniu pamiętać w momentach stresowych. Bo jest jednak no, kwestia tutaj tego, że gdy jesteś zestresowany, gdy się czegoś boisz, tak bardzo się zapętlasz w tej głowie, że ciężko przypomnieć sobie, aha, no miałem, miałam tutaj oddychać, znowu zapomniałam. Dopiero gdy się uspokajamy, zaczynamy myśleć, no tak, przecież ten oddech mógł mi pomóc. Dlatego ćwicz ten oddech, kiedy tylko możesz. Rano, do zasypiania jest naprawdę super, wyciszyć się w ten sposób, dużo łatwiej się zasypia. Gdy stoisz w kolejce, gdy stoisz w korku, gdy zwyczajnie siedzisz i nie masz co robić i jesteś w jakimś miejscu, gdzie nic nie pozostaje innego jak tylko siedzenie i czekanie na coś, wykonaj sobie wtedy ten oddech. Im częściej wykonujemy jakąś czynność, staje się ona naszym nowym nawykiem i zapisuje się w naszej podświadomości. Im częściej będziesz to wykonywać, wtedy w takich sytuacjach bardzo stresowych Twoja podświadomość sama będzie Ci przypominać, a oddech, przecież mamy taki nawyk wykonywania oddechu. Jeżeli w takich wręcz atakach stresu i lęku nic Ci nie, nie przychodzi do głowy i nie wiesz, jak sobie pomóc, zadaj sobie zawsze pytanie, jak mogę sobie pomóc? Wyrób sobie nawyk zadawania pytania, jak mogę sobie pomóc? Jest wiele technik, których możesz się nauczyć wcześniej i zadając sobie pytanie w tym kluczowym momencie, jak mogę sobie pomóc, jesteś w stanie odnaleźć w myślach techniki, które już się wyuczyłeś, wyuczyłaś i z nich skorzystać. Jest to bardzo ważne pytanie. Jak mogę sobie teraz pomóc? I zwyczajnie, najczęściej, najlepszym rozwiązaniem jest nie robienie przez chwilę niczego, skupienie się na oddechu i powrót do ciała.
Dziękuję bardzo za wysłuchanie i życzę powodzenia w praktykowaniu tego oddechu. I mam nadzieję, że również Ty będziesz odczuwać piękne korzyści z tej bardzo prostej metody. Podziel się tym filmikiem ze swoimi znajomymi, rodziną, z kimkolwiek jest, ktokolwiek jest Ci bliski i wiesz, że ma problemy z radzeniem sobie ze stresem i lękami. Polajkuj ten film, udostępnij dla innych, zasubskrybuj mój kanał, jeżeli chcesz dowiadywać się więcej przydatnych technik i sposobów radzenia sobie z emocjami i z myślami. Dziękuję bardzo i pozdrawiam serdecznie.